Kolejny SMS. W grudniu jest koniec firmy, w której pracuję. Będzie tam inna firma. Czy mam szansę tam na pracę, czy dostanę wyprawkę? Pyta pani Edyta, 19.11.75 rok. Pani Edytko, z kart raczej niestety wynikało, że dostanie pani wyprawkę. Natomiast karty też pokazały, że po jakimś czasie ta nowa firma, tak, ktoś z tej nowej firmy ewentualnie mógłby odpowiedzieć na pani działania, czyli w kartach było również pokazane, żeby nie czekać na propozycję czy to przejścia, czy propozycję od tej nowej firmy, tylko samodzielnie działać na rzecz tego. Natomiast karty również pokazały, że pani w lipcu tego roku będzie miała też możliwość zmiany pracy, więc w pewnym sensie nie pokazały się w kartach wpływy, które mogłyby świadczyć o tym, że pani długo zostanie bez pracy. Będzie pani mogła mieć przed tym zakończeniem, tak, pani obecnej firmy, będzie pani mogła mieć propozycję. Jeśli z niej pani nie skorzysta, to będzie do końca, to po zakończeniu gdzieś w okolicach maja przychodzi kolejna propozycja. Natomiast jeżeli pani by rzeczywiście w tym miejscu chciała zostać, to proszę sobie zapisać taki skrypcik Kenas Tivas Gebo Wunio Jera. Tutaj panowie pokażą pani ten skrypt. Właśnie, jeśli pani jest pewna, przekonana, że chciałaby kontynuować swoje zatrudnienie w tej firmie, która nastąpi po rozwiązaniu się pani firmy, to ten skrypt pomoże pani dotrzeć do tego upatrzonego celu. Przede wszystkim właśnie runa Tiwaz będzie pani dawała możliwość osiągnięcia tego założenia, tego zamierzenia, osiągnięcia umowy, która będzie, że tak powiem, znaczona energią Gebo i Wunio i Jera na końcu po to, aby nie była to umowa na chwilę, aby nie było to praca krótkotrwała, tylko żeby rzeczywiście wystąpiła ta stałość i długoterminowość. Natomiast przy używaniu runy Tiwaz każdy, kto z niej korzysta, musi pamiętać o jednej rzeczy. Jest to energia, która prowadzi nas w ściśle określony punkt. Więc jeżeli my wiemy, którą pracę chcemy otrzymać, jeżeli my wiemy, którą partnerkę chcemy zdobyć, jeśli my wiemy, którego partnera chcemy zdobyć, jeśli my wiemy, do czego w partnerstwie chcemy dojść, to ta energia jest, ja bym powiedziała, takim właśnie jak gdyby laserowym promieniem, po którym dostajemy to, czego pragniemy, ale warunkiem jest pełna koncentracja na jasno określonym celu. W przeciwnym razie, no to tak trochę tak Powiem żartem. Tiwaz jest jak ostrze miecza, którym celujemy tam, gdzie chcemy, tak? A jeżeli nie bardzo wiemy, gdzie chcemy, to wtedy zamienia się w cep, którym obijamy i siebie, i wszystko, co jest wokół nas, i niewiele z tego wszystkiego wynika. Stąd też dla pani, pani Edytko, ten skrypt, jeśli faktycznie tam pani chce zostać. Ja może tylko Państwu przypomnę, bo jak Państwo widzicie, nie wyświetlają się numery umożliwiające połączenie z wróżkami poza wizją. Przypomnę Państwu adres naszej strony www.ezotv.pl. Wchodząc na tę stronę możecie Państwo zasięgnąć informacji na temat numeru, pod który należy dzwonić, chcąc rozmawiać z tą osobą, która Państwu jest najbliższa sercu, której najbardziej ufacie albo z którą po prostu chcecie skonsultować swój problem. Dla tych z Państwa, którzy chcieliby ze mną porozmawiać jutro i w ciągu całego tygodnia, tak rano, jak i wieczorem, bez względu na to, czy te wizytówki się pokazują, czy nie, to my cały czas jesteśmy do Państwa dyspozycji. Podam w tej chwili numer mój osobisty, na który dzwoniąc będziecie Państwo mogli czy to skonsultować się ze mną, czy uściślić. Czasami jest tak, że dostajecie informację w odpowiedzi na SMS-a i chcielibyście jeszcze dopytać, a nie możecie się dodzwonić w trakcie programu albo nie chcecie na głos przed całym, tak, przed wszystkimi widzami roztrząsać swojego problemu, to proszę sobie zapisać numer do mnie 700 780 682. Ja zawsze jestem w tych godzinach właśnie tak mniej więcej 10 do godziny 15, później gdzieś od godziny 19 do 24. Jeśli występuje taka potrzeba, to nawet po 24 z Państwem rozmawiam. Te nocne rozmowy są już na pewno rozmowami takimi głębszymi, bardzo, bardzo psychologicznymi, ale takie też są Państwu potrzebne. Witam kolejną osobę. Halo?
Witam panią, pani Danusiu.
Witam.
Bardzo mi miło. Chciałabym pani zadać takie pytanie, ponieważ mam problemy finansowe.
Mhm.
Jestem na emeryturze, uruchomiłam dodatkowo działalność gospodarczą, no i ta działalność mi tak ostatnio coś nie idzie.
Mhm.
Zastanawiam się, jaki to jest powód tego wszystkiego i po prostu zastanawiam się jeszcze nad poszerzeniem tej działalności o jeszcze dodatkową branżę.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czy to będzie dobre rozwiązanie, czy nie.
Tak sobie patrzę, jest Pani teraz w trzecim roku osobistym, więc właśnie ja bym powiedziała, tutaj trzeba by było szukać, że tak powiem, możliwości ściągnięcia klienta, tak, ale proszę też przy trójce silnie zaznaczonej tutaj akurat w tym cyklu obecnym, proszę rozważyć reklamę, bo to jest też ta komunikacja może być zaburzona.
Mhm. Mhm.
Co będzie jak pani, no trochę się pani zasiedziała.
Mhm.
Karty pokazują, że troszkę się pani zasiedziała. Ja powiem pani tak, nie bez problemów, tak? Nie bez lęków. Natomiast karty pokazują, że rzeczywiście wprowadzenie dodatkowego asortymentu, natomiast ja bym powiedziała tak, ten asortyment trzeba będzie wytestować, tak?
Mhm.
Czyli nie wszystko, co pani dzisiaj ma w zamyśle, będzie się sprzedawać, ale znów pani stworzy coś, co możemy przy czwórce buław, to jest takie, tak to nazwijmy, stworzy pani miejsce, do którego się przychodzi i wiadomo, że z pustymi rękami się nie wychodzi i jest pokonanie trudności.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli te działania przyniosą skutek, ale proszę też rozważyć reklamę. To nie znaczy, że od razu trzeba, wie pani, ogromne pieniądze zainwestować, ale jakąś formę takiej promocji, autopromocji trzeba by było tutaj zastosować.
Dobrze. Mhm, mhm. Mhm, dobrze.
I pewnie jest pytanie na temat pana, który tutaj widnieje, tak?
Mhm, mhm. Tak. Jak te relacje będą dalsze wyglądały? Coś pani nie słyszy bardziej, a widzę, że pani coś...
Bo jeszcze nie mówiłam nic.
Mhm. Aha, to przepraszam.
Wie pani co, generalnie pan to tutaj jest pokazany jako człowiek, który latem tego roku będzie składał takie bardzo poważne deklaracje uczuciowe.
Wow.
Bardzo poważne, aczkolwiek stoi między państwem faktycznie jakaś kobieta i tu mam też dwie informacje, tak? Pan, o którego pani pyta, jest bardzo emocjonalnie związany z jakąś kobietą z rodziny i ona tu w pewnym sensie, jak gdyby w chwili obecnej bardzo duży wpływ ma na to, na czym on się koncentruje uczuciowo. Natomiast z drugiej strony karty pokazują, że w stosunku do pani jest człowiekiem, który będzie, że tak powiem, pielęgnował, tak, to źródło uczuć, które w nim pani wzbudziła.
Mhm.
Pani jest tutaj w ogóle pokazana w kartach jako ktoś, kto tak naprawdę chce i nie chce jednocześnie.
Mhm.
<laughs>
Tak, to prawda.
Bo to jest tak, i chciałabym, tak, i chciałabym, i coś mi przypomina, bo tu ewidentnie widać, wie pani, że jest tutaj jakaś smuga cienia pamięci takiej bardzo, bardzo nieciekawej, która w pani pozostaje.
To prawda, mam wątpliwości. Mhm.
Jest też doszukiwanie się interpretacji pewnych zachowań tego pana. To jest tak, jakby pani też nie do końca ufała, że to, co on mówi, to, co on sobą prezentuje, te intencje, które wyraża, że są prawdziwe.
Mhm.
Nie pokazuje pani tego jemu, bo tutaj to taka pani, ja bym powiedziała, high life, <laughs> tak?
Mhm. Tak, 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 to prawda.
Taka jestem otwarta, taka jestem rezolutna, ale tu absolutnie tak, jakby pani właśnie co jakiś czas łapała takie zespoły ucieczkowe, emocjonalne.
Mhm, mhm, to prawda.
Natomiast tak jak mówię, karty pokazują, pan będzie latem tego roku, samym początkiem lata tego roku będzie bardzo poważne deklaracje uczuciowe składał. Bardzo będzie koło pani tupał, dreptał, kontaktował się, komunikował, łącznie z tym, że w pewnym momencie no po prostu będzie oficjalnie chciał zostać pani mężem.
Mhm.
Ja nie widzę, żeby to się miało jakby zrealizować, tak?
Wow.
Natomiast to na pewno jest rozciągnięte w czasie. Ale nie dlatego, że pan nie, tylko dlatego, że pani w tym wszystkim się trochę gubi. Pani Ewuniu, trzeba by było się zastanowić, no właśnie, pani ma tutaj sporo siódemek. Siódemki mówią o nadwrażliwości, ale siódemki też bardzo często pozwalają nam tak jakby wyłapywać pewne takie prądy energetyczne, które wokół nas funkcjonują.
Mhm.
Natomiast czasami jest też tak, że my nie do końca potrafimy rozpoznać nasz wewnętrzny niepokój i zaczynamy o ten niepokój podejrzewać drugą osobę. Państwa układ jest ewidentnie układem, w którym pani ma złą pamięć karmiczną, czyli coś się w poprzednim wcieleniu wydarzyło w waszej relacji, bez względu na to, jaka konfiguracja tej relacji była.
Mhm.
I to pozostało w pani jako bliżej nieokreślona niepewność, brak zaufania i pamięć trudnych emocji za sprawą tego człowieka.
Mhm.
I to jest takie wewnętrzne pomieszanie, takie wewnętrzne pomieszanie. Natomiast tak jak mówię, no, jeśli pani z tego nie ucieknie, to pan będzie chciał tutaj, że tak powiem, <laughs> złotą obrączkę wcisnąć na rączkę. <laughs>
No to bardzo mi miło, to mnie cieszy. Z drugiej strony, tak jak pani mówi, trochę się waham i zastanawiam.
Mhm.
Tutaj też ma dużo
Połączenie nam się już niestety skończyło. Dobrze. I teraz <clears throat> kolejne pytanie. Ewelina, 14 maj 84 rok. Czy zostanę przeniesiona na stanowisko, o którym dziś rozmawiałam, z przełożonym oraz kiedy zostaniemy z mężem rodzicami? Wie pani co, pani Ewelinko, trochę to tak wygląda, jakby niestety w tym pani, tak, oczekiwaniu nie dostała pani tego, co ewentualnie pani proponowała jako siebie, jako swoje możliwości. Jest również pokazane takie troszkę potraktowanie pani no właśnie, decyzją nadrzędną, tak? Czyli nawet nie bardzo widać tutaj chęć dania pani takiego czasu próbnego, w którym by się pani ewentualnie mogła wykazać i gdzie można byłoby rozważyć, czy panią dalej na tym stanowisku pozostawić. Ja w tej chwili, w najbliższym czasie tego nie widzę. W ogóle karty również pokazują, że koło wiosny, koło jesieni tego roku w pani firmie będzie następowała taka reorganizacja personalna i osoby zarządzające, tak, wydające decyzje mogą po pierwsze zmieniać się, a po drugie mogą pojawiać się zupełnie nowe wytyczne, jeśli chodzi o politykę kadrową. Witam kolejną osobę, halo.
Dobry wieczór, Pani Danusiu, z tej strony Beata.
Witam serdecznie. Witam pani Beatko.
Ale ja, Pani Danusiu, dzwonię w sprawie mojego syna Filipa, który urodził się 2 listopada 1991 roku.
Tak. Tak. Tak.
I mam takie pytanie. On chce zacząć od połowy września studiować AWF.
Mhm.
Chciałabym, żeby Pani tam zerknęła, jak mu to pójdzie, bo to będzie 3 lata takie najbliższe teraz. Czy on w ogóle sobie da radę i jak będą mu szły właśnie te wszystkie egzaminy. I jest taki mały problem, ponieważ on jest teraz po artroskopii ramienia, miał operację.
Właśnie ja chciałam powiedzieć, że mnie tutaj u niego jest niezbyt silne, tak, fizyczne zdrowie w tej chwili pokazane.
Tak, tak, tak. Właśnie i on się tym martwi, czy on da sobie radę, czy ta ręka wróci do normy.
Mhm.
Czy on sobie właśnie poradzi właśnie na tym AWF-ie w tym roku.
Znaczy, ja powiem pani tak, jeżeli udałoby mu się uzyskać odciążenie, czyli taki moment, w którym pewne rzeczy byłyby honorowane jako zwolnienie z zajęć, tak, zwolnienie z pewnych określonych czynności, to karty mówią, że sobie poradzi.
Tak? Tak? Mhm. Tak.
Czy ręka wróci do tego, aby to ramię, wie pani co, mnie się w ogóle tam pokazuje jakiś rodzaj rotacji lub wywichnięcia przy tym stawie barkowym.
Tak? Tak, tak było. Mhm.
I to jest tak, jeżeli on do 2 lat przeciąży ten staw, to zrobi mu się nawykowe wypadanie tego stawu.
Mhm.
Więc karty mówią, że to nie jest kwestia najbliższych kilku miesięcy, ale on około 2 lat musi bardzo oszczędzać to ramię.
Tak. Mhm.
I jeżeli zachowa ten okres karencji, to jest wyjście z tej kontuzji, bo tak to należałoby powiedzieć.
Tak. Tak. Mhm, mhm.
Aczkolwiek ta jedna ręka jest jakaś trefna, bo jak skończy się ze stawem barkowym, to karty pokazują, że będzie miał uraz prawdopodobnie kości albo stawu łokciowego, czyli może w ogóle sobie złamać, tak?
Tak. Mhm. No tak, bo on jest taki, że jak już idzie, to na całość.
Mhm. I tutaj gdzieś właśnie ta ręka jest słabsza.
No. Mhm. Ale w ogóle generalnie on się dostanie na te studia, będzie studiował.
Jemu tu lepiej idzie to studiowanie pod kątem wiedzy nabywanej niż wiedzy praktykowanej, o tak bym to nazwała.
Tak? Tak.
Czy on się dostanie na te studia?
Mhm, mhm.
Część techniczna tak, natomiast wie pani co, jest tutaj właśnie jakby konieczność W tej części sprawnościowej, w tej części fizycznej może to być warunkowane, czyli na takiej zasadzie dopuszczamy pana, ale jeżeli w ciągu, nie wiem, tam 2 czy 3 miesięcy się okaże, że pana zdrowie się pogorszyło, no to wtedy niestety, ale panu podziękujemy.
No właśnie. Tej fizycznej. Mhm. Mhm. Tak? No właśnie, bo on się tego właśnie obawia. A proszę mi powiedzieć, bo on miał taki pierwszy pomysł właśnie pójść na studia, znaczy w ogóle do policji wejść, Akademii Policyjnej.
Mhm. Mhm.
I on miał takie małe potknięcie, nie dostał się w tym roku i ma możliwość studiowania za rok. Wejścia ponownie z tych egzaminów zdawania.
Mhm.
Jak pani by to widziała? Gdyby po tym roku jemu ciężko szło to ten AWF, czy on by się dostał?
Za trzecim razem do tej policji się dopiero dostanie.
Za trzecim razem, czyli, ale próbować warto jednak, tak?
Mhm.
Wychodzi z tego?
Znaczy tak, ja bym próbowała, tak, bo czasami to jest po prostu też tak, że jeśli nie próbujemy, to nie mamy szansy, tak?
Tak? No właśnie. Mhm.
Natomiast karty pokazują, że jak gdyby te dwa pierwsze razy kończą się niedosytem, czyli nieotrzymaniem tego, co chce, ale karty również pokazują jedną rzecz, że tam się otworzy możliwość czegoś, co ja bym nazwała bycia wolnym słuchaczem w tej policji.
Czyli się nie zniechęcać. Mhm. Tak? Aha.
Czyli wie pani, tak jak kiedyś za naszych czasów, tak, był rok zerowy.
Mhm. Mhm.
Pamięta pani, że my się, to nie zaliczało się, ale się bywało i ci studenci z roku zerowego później mieli jakieś tam preferencyjne tak punkty dopisywane.
Tak. Mieli możliwość. Mhm.
I tu też jest pokazane, że jakby nie będąc adeptem szkoły policyjnej, on jakby mógł korzystać z pewnych zajęć, które w tej szkole są, będą udostępnione.
Tak? Aha.
Niech on się tam dowiaduje.
Aha, w ten sposób.
Niech on się tam dowiaduje, tak.
No bo on właśnie nie zdał jednego egzaminu, nie fizycznego właśnie, tylko taki teoretyczny, który był.
Mhm.
No i to już niestety jest tak, że przekreśliło od razu cały rok. I za rok ponownie może na wiosnę próbować.
Mhm.
I ja tak też właśnie myślałam, żeby studiował, ale mimo wszystko tam jeszcze próbował.
Mhm. Niech spróbuje, tak. I niech się nie zniechęca jak za drugim.
Właśnie.
W jego przypadku jest do 3 razy sztuka.
Aha, aha. No i to jeszcze jedno, jeszcze jeżeli zdążymy jedno pytanie, bo też jeszcze chodzi mi o dziewczynę, no bo jakoś tak ostatnio, <laughs> czy spotka jakąś fajną dziewczynę i jak to tam się ułoży jemu w sprawach miłosnych.
Mhm. Czy spotka fajną dziewczynę? To fajny chłopak jest, wie pani?
Tak, tak,
<laughs> Ja bym powiedziała tak, on jest i błyskotliwy, i elokwentny, i taki, no taki urokliwy, i jego widać, bo dokładnie karty pokazują, że jego widać, z tłumu się wyróżnia.
tak. I dlatego on nadawał się do tej policji, wie pani, on bardzo się nadawał.
Mhm.
I on był strasznie sfrustrowany tą pierwszym egzaminem, jednego punktu mu zabrakło. I on naprawdę, ja wiem, że on się starał, on dał z siebie wszystko i był tak właśnie sfrustrowany.
Mhm.
No i ten pierwszy jego pomysł był właśnie tego AWF-u, no ale ta ręka właśnie fizycznie jego trochę jakby ograniczała.
Mhm.
I stąd właśnie ja się pytam jeszcze o tą policję, dlatego drugi raz.
Ja powiem pani tak, karty pokazują, że on spotka dziewczynę, jest to mniej więcej, tak, 2 lata od dnia, od tegorocznego lata, o tak to nazwijmy, bo do tego czasu to jakoś tak jest pokazane, że pomimo tego, że jest taki fajny i w ogóle rzeczywiście jest taki aj mniamniuśny tutaj, to tak jakby on jest za fajny.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Dziewczyny jakby nie bardzo wiedziały, co one mają z takim fajnym chłopakiem zrobić.
Mhm. Mhm.
I być może też i jemu potrzeba takiego troszkę jednak dorosłości, bo on tu jest pokazany, że czuje się odpowiedzialnym mężczyzną, ale jednocześnie on ma taki fajny light, taką otwartość, taką szczerość, takie coś, co teraz nie jest na porządku dziennym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast za 2 lata karty pokazują, że spotka dziewczynę i to będzie dokładnie ta, z którą zostanie na resztę życia. Więc może to też i dobrze, że nie będzie się, że tak powiem, gdzieś tam pałętał po różnych dziwnych znajomościach, że przyjdzie dokładnie taka, że on powie o właśnie takiej kobiety, o takiej kobiecie marzyłem, o takiej dziewczynie marzyłem, to będzie matka moich dzieci. Przed nami kolejna przerwa. I pani Ewelinko, pani Ewelina urodzona 14 maj 84 rok. Zaraz po tej przerwie odpowiem pani na pytanie, kiedy zostaniecie państwo rodzicami ze swoim mężem, a jednocześnie też dam pani taki skrypt na wsparcie tego macierzyństwa i ojcostwa, żeby właśnie i dla pani, i dla męża taką tą wzmocnioną energię tutaj faktycznie przekazać. Ale to po króciusieńkiej przerwie.
Witam, Joanna Stawińska. Zapraszam na kolejną lekcję Tarota. Siła to karta, która pojawia się w